Zdrowie fizyczne, aktywność fizyczna, odżywianie, zdrowie psychiczne, zdrowie społeczne, dojrzewanie, zdrowie seksualne, zdrowie środowiskowe, internet i profilaktyka, system ochrony zdrowia.
Tak, tak, tak,
Co w tym jest złego, co w tym jest dobrego?
Znaczy, pani poseł, nic nie ma i wszystko jest w podstawie programowej innych przedmiotów. Część obszaru była też w przedmiocie wychowanie do życia w rodzinie, które Barbara Nowacka usunęła bez żadnych badań i to jest zasadniczy problem. Proszę mi powiedzieć też, jak będzie wyglądała ewaluacja przedmiotu. W pierwszym projekcie podstawy programowej w ogóle nie było ewaluacji. W drugim po protestach została wprowadzana, no zazwyczaj ewaluację się robi na podstawie jakichś badań, tak? Czy to zdrowie dzieci się poprawia, jak to wygląda i tak dalej. W przedmiocie edukacji zdrowotnej ewaluacja jest przewidziana na podstawie frekwencji.
Mhm. Czy jakby zaliczenie przez
tak,
Nie mam
obecność, tak?
obecność, znaczy przez obecność.
pojęcia, jak pani minister chce sprawdzić, czy przedmiot jest skuteczny.
To może pani profesor rację mają ci w internecie?
Także po prostu chcę kolejny raz pokazać, jak to jest irracjonalny pomysł, który będzie szkodził naszym dzieciom.
Nie, no ale na przykład,
No właśnie.
A ja powtarzam, te wszystkie obszary są bardzo ważne, są w podstawach programowych wielu różnych przedmiotów, absolutnie cały materiał, są omawiane przez specjalistów, którzy się na tym znają.
to znaczy.